Witajcie w mojej bajce nieruchomości. Zabieram Was znowu na Sadybę, czyli do oazy ciszy, zieleni i spokoju. To tutaj znajduje się komfortowy dom o powierzchni dwustu metrów kwadratowych z ogrodem, który czeka na nowego właściciela. Na kilku poziomach nieruchomości zaaranżowano przestrzeń, która doskonale zadba o każdego z domowników. Odkryj miejsce pełne spokoju w jednej z najbardziej cenionych lokalizacji. Zapraszam do kontaktu i na prezentację. Michał Szczepkowski, En Casa.